Ja.
Przy obaj. Ja z jednej... Nie.
Nagrywa się?
Czekaj. Jeszcze nie!
Jedziemy, no to... Co jeszcze nie? A ja już robię kociołek, patrz.
Stój!
Kociołek, każdy kociołek.
Czekaj no!
Każdy.
Wróć się!
Zobacz go, nie, no nie, nie da mi kurwa.
Już to.
Każdy kociołek Panoramixa zaczynamy od umycia dużego garnka. Garnek już jest czysty. To bierzesz, kurwa, tu jest buton. Odkręcasz i lejesz. Musi być pół litra, pół. Pół litra, to muszą być proporcje. czterdzieści coś tam.
Butonu.
I lejesz, kurwa, lejesz.
O.
I kurwa, po ściance, żeby się nie spieniło. O, jeszcze wyciśniemy.
I wyleję.
Kurwa i kolejny. To jest jakiś... To już jak gusto, kurwa. Co? Me gusto, twoje gusto, to moje...
Quo vadis.
To moje gusto, to mój kociołek. To kurwa też buton.
Buton tylko, że kurwa korka.
Kurwa, nie mamy korkociągu.
To weź zacznij od czegoś innego.
Chujowo. To nieważne. To, to, to może to jest super.
Wytnie się. To jest też, o.
To jest super. Zmontujemy później. Tu są takie kurwa.
Tylko nie, nie strzel se w oczy.
Tutaj jest taki czerwony.
Buton.
Nie, to jest
Hard buton.
ciągon. Trzeba go pociągnąć.
Się tam, bo nie wiem, czy możliwe.
Metal buton.
Trzeba kurwa tak. Się zdejmuje. Tu jest buton, a nie tam. Tutaj jest, tu jest buton.
Trzymaj buton.
Tu się odkręca.
I mocno.
Nie celuj we mnie, proszę.
Kurwa, to się robi tak.
Ja pierdolę.
Tak się kurwa leje się tego.
Ała!
To się już leje po ścianie. Farba schodzi z garnka, kurwa. Już, kurwa, kolor straci.
Już jebie.
Jak zaczynaliśmy, to był błękitny. <laughs>
Już mi się odechciało, kurwa. Już blady się zrobił.
Przecież garnek się boi, kurwa, naszych wynalazków. Herbaty mi nie dolewam, nie wiem jak działa wtedy.
Dawaj herbatę jest
Soku mamy kurwa za mało, bo nie przemyśleliśmy.
Oczywiście.
Mogłem kupić, ale nie kupiłem. Ale mamy... <laughs> Teraz tak. Sok jest bez butona, po prostu się sok się ten... I się tam. Ładnie pachnie.
Tak.
Jak kiełbaska.
<laughs> Naprawdę nie najgorzej. Kurwa. Kurwa.
Weź ty mu.
No. To też się tutaj. A ten sok, żeby nie było, to nie jest jakiś kurwa Paola, śmierdola, jabola, tylko to jest babci.
Z sorbinianem potasu i...
Babcia robiła. Jak babcia zrobi sok, to kurwa...
Paola to ci zrobi z tym. Z benzoesanem sodu, nie? O, lej.
To jest sarmackie.
Sarmat.
To nie podlega żadnej dyskusji, bo to sarmackie jest, kurwa.
Czekaj, nie.
Jak prawdziwy sarmata.
Właśnie nie kupię, to kupię piwo sarmackie.
Nie wiem, czy jestem sarmata, tylko kurwa. Zamknij. O, to od razu tutaj, kurwa, otworzę i tu będę lał już.
Jest buton.
O, bez... kurwa, o. Patrz, piękny, złoty kolor. A to zaraz można i wycisnąć, patrz, szybciej leci.
I tyle.
Super aż, nie? Ujebałem się, co jebał. To lepiej pachnie.
Teraz masz tu.
Tu będzie trzeba przewinąć, jak będziesz to oglądać, bo to będzie długo trwało.
No, to się zaczynałem z tym pierdolić. Nożem weź najpierw.
Najpierw to odpakuję.
Od dołu nożem podchacz.
Nie pijam wina, dlatego się nie przygotowałem na to ewentualność.
Dlatego... Znaczy, pijasz wino, ale takie z korkiem. <laughs> Za cztery złote.
Kurwa, to ja nie, ja pijam odkręcane wino, <laughs> a nie takie odtykane. Nie, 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 nie ten. Wiesz co?
Kociołek, after kociołek.
No i chuj, bo teraz nie wiem co dalej.
Wepchnij do środka.
O właśnie, kurwa, wepchnę go, nie? Nie będzie przeszkadzał.
No tak, ale to mocno musisz czymś.
Trójka.
Nie, nie wejdzie ci.
Weź siekierą choć upierdolimy tego.
Nie tak?
Nie, nie, to chuj. Dobra, u Przemysława ciąg dalszy.
Sama jesteś fajna.
Weź zapauzuj.
Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę pauzować.
Zapauzuj, bo będzie trwało tysiąc lat.
To ja mogę?
To zastopuj.
No pokaż ile. Nie, zaciął.
No ja będę kręcił dalej, no.
Mój się zaciął.
Mówiłem, to się będzie przewijało. Kurwa, nie masz korko tego?
A kto tu pije wina?
Ja kurwa Tak.
Jak tu się nie pije win, tu się pija bimber sołtysa, wódkę.
Puść żeż.
Ale nie trzyma.
Tam nie ma!
Skąd wiesz? Nawet nie zaglądałaś.
Bo przed niedawno próbowałam to zamknąć.
Tu będzie
Doktor.
Iga.
Dobra, patrz, mam pomysł.
Złapało twarz.
Śrubę właśnie wkręty, kurwa, trzeba. Pójdę z głośnika wykręcę.
Monika nie umie robić zdjęć.
Spierdalaj z tym!
A, złapałem cię, młody.
Gwóźdź może, kurwa, albo...
A patrz, to jest baca.
Wiem, słyszałam, że masz takiego
Paca.
To
bryłkę.
Będą znać.
przenosimy się na dwór, idzie, wiesz, to idziemy do mnie i tam się myśli.
Chujowo.
Kurwa, mówiłem, weźmiemy amarenę, to nie. Podkręcili, piwo muszę wziąć, nie będę pracował na sucho. I się wietrzy, kurwa, ten, Obelix, panorama.
<laughs>
Na razie jest Obelixa, panoramixa będzie dolejemy wina.
Obelix.
Eee! Tam jest.
O, ja idealnie mam latarkę?
Mm. Piwa za mało dolałem. Jeszcze jedno piwo trzeba dolać.
No dobra, no to będzie idealnie wtedy. Się wymiesza od razu.
No, no i kurwa. Może ujebiemy szyjkę, nie? Bo to szkła w zasadzie chuj będzie niedobrze.
No masz wkręta? Chodź to wypchniemy, kurwa.
To moje piwo jest. <laughs>
Idealnie, nie?
Młotkiem.
No może być ciężko.
Tu, na tym można?
Młotkiem. Nie kurwa, bo popsujesz. Przestań! Zybubie jebany.
Nie mam.
Tutaj musisz patrz tym od razu. Bierzesz takie, to się wykręca wtedy.
Nie, to nie, bo to ma. A kurwa, jasne.
No kurwa, co ty?
Sawan.
No ten jeszcze grubszy jest.
No ale tak, że młotka sobie nie spierdoli.
No kurwa.
No to... A nie możesz tak.
No i co ci to da?
Młotkiem.
Wbijesz młotkiem do środka. No i chuj, zajebiście.
Poszedł.
No, widzisz?
Tylko weź, bo to się wybije.
Czekaj, zaraz. O.
Trzymaj butelkę. Butelkę trzymaj!
No i kurwa tak się otwiera wino. <laughs> Zajebiście zrobiłeś, kurwa. Nie rób tak!
Działa.
<laughs> Działa.
Kurwa, no nalałeś mi wina do piwa. Nie widzę gdzie idę, nie świeć mi w ryj, tylko tam mi świeć.
Jakby ci to przeszkadzało, jeszcze dolałeś spirytus, kurwa.
Audi zamknij ci tam ten. <laughs> To jak otworzyłeś?
Nie zamykam.
Kutłaty, a ty wiesz, że masz e, scyzoryk, w którym jest korkociąg?
Zeza?
Nie.
Aha, to już wiesz.
Jakbyś miał, to bym cię chyba...
Nie, nie ma, nie ma scyzoryka z korkociągiem.
Nie mądry, jak zaraz sprawdzimy, zobaczymy czy w chuja nie masz.
Kurde. Mam przy sobie scyzoryk.
Pokaż, masz scyzoryk przecież.
Nie ma korkociąga w scyzoryku.
Ej, ja mam dwa scyzoryki.
O!
Wypchnęliśmy, ale nikt nie pilnuje karkówki właśnie.
O! O! Klapsik!
Profilowe!
Stanąłem w całym przejściu.
O, leci, patrz, kurwa! Esencja będzie genialna.
Iga to w moich scyzorykach są korkociągi, ale ja ich nie wzięłam.
Patrz! Umiesz zrobić tak, żeby korek był tak?
Jest do wyboru.
No ja wzięłam tylko pociągi.
Teraz zatkamy ładnie butelkę. A, żartowałem. Muszę umyć ręce. Nie, to amatorzy myją ręce. Daj mi pi piwo mi wyciągnijcie, bo ja nie mogę.
Dajcie piwo.
Oblałeś mi winem!
Dobra tam!
A tamten kasztelan?
Kutasie.
To czyj jest?
To jest jego.
Jest mój.
On to pije.
Do, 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 do tego.
Ale to przecież
Do kociołka.
Jeszcze jedno piwo musi być.
sarmackie.
Jedno?
No trzy piwa muszą iść, a mamy kurwa piwo. Jedno wystarczy i będzie super, nie?
Nie otwieraj tak bardzo.
Nie kurwa, daj, ja robię kociołek, to ja...
No jak chcesz cię? To nie zębami, kurwa.
Fu.
Teraz musicie je obydwa wypić.
Kurwa. Tego jest strasznie kurwa dużo.
Weź mi daj jeszcze jedno.
No.
Chcę się to otworzyć. Będzie miał czym popijać. Przemysław.
Ja mam.
Ja mam już... Nie, nie, nie otwieraj piwa.
Ale dla mnie, bo ja nie mam.
Ale to będzie kurwa. Na lodówce jest kapsel jak coś.
Chętnie trzeba zbierać.
Teraz poproszę chochlę. Jak nie masz chochli...
To palcem, to, to palca zezrę.
No kurwa, to to co to jest?
<laughs> No nie, ujebana!
To umyjcie.
Ale popsuta, to umyjcie.
Ujebana! A to będzie tym dobrze nalewać.
Myślałam, że ujebana, że brudna.
I, i pierwszy ten.
Ale to będzie, to będzie
Do
Będziemy nalewać
tak jak,
nalewania!
kubkiem.
to będzie tak jak było tak naprawdę.
To jest do nalewania.
Mieszaj! A tu jeszcze to piękny nasz Karton, kubek, karton.
To jest kubek, to jest karton, to kubek, a...
Kartonu kubek!
Bo Zuzia zabrała ten.
Kubek kartonowy!
Ten młodego, ten twój.
Słyszysz, Monika? Ja tak...
Ten mój. Znaczy ten jest twój, a ten jest mój.
Ten mój i ten twój.
Monika, ja tak do... Ja do mamy.
Nabiera już kurwa esencji.
Podgrzać jeszcze trzeba przez chwilę, daj zapalniczkę.
Tężeje, stężeje.
Teraz kurwa Sparta na mnie straszna, po takim kurczę.
Daj zapalniczkę!
Jaka Sparta.
Moczyłem rękę kurwa w tym.
Rzymianie.
Powinno się szczel...
Sparta też!
<laughs>
Roztopić się powinna łyżka w tym kurwa.
Monika
Powiem, wyjąć taki kurwo?
Ale żarci.
No.
Może troszkę piwka jeszcze.
Ja też nie, ale wiesz, coś takiego.
Nie, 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 już pierdolisz esencję.
Bo ja i tak jej nie będę jadła tak, ale jak wam się spali, to będzie lipa.
Za mało folii mamy kurwa. Dobra, to teraz tak. Gdzie jest mój kubek? To będzie tutaj, bo to będzie się mieszało co jakiś czas.
Pizdy się znają, robią kociołek.
No i tak, zwarnie. Nie nawet nie, bo się upierdolę.
No to ja naleję.
Kurwa daj.
No lej!
Debile, nic nie łapiecie.
No tak wiesz.
Jest ujebany jest.
Oryginalnie.
Kurwa. Kubkiem moim do tego.
Do którego?
Kurwa, tu był mój kubek i zajebali.
No bo jest herbata dla każdego.
Herbata nalana. Masz!
Nie będę ci pił herbaty.
Ale bez pianki.
No z góry napaczaj.
Co bez pianki, kurwa? Ja!
<laughs>
Serio, teraz zdecydowanie jest lepiej, jak jest ustawiony na tryb, na tryb portret.
Dobra, każdy dostanie po półtorej.
No co jest? No to pijemy wszyscy z jednego uroczyście.
A, no na. No to leję. <laughs>
Karton pokoju.
No jako Daniel, że twoje urodziny niebawem.
No to sam będziesz to pił.
Kosztujesz pierwszy i <laughs> skosztujesz pierwszy i pijesz wszystko sam.
Kurwa, to tutaj buton, kurwa. No i kurwa, to jest mój, bo jest najmniejszy.
Ta, mój ten jest! Ten jest Przemka i ten jest twój.
To ten jest mój. No. Zdrówko.
Na zdrowie.
O ty kurwa. Monika z wami pije.
Niedobre no, <laughs> ale to to chodziło chyba. Nie wiem, czego się spodziewaliśmy robiąc kociołek, kurwa, jakiegoś gamonia. No niedobre no. I dużo jest, ale się najebiemy przynajmniej.
Niedobre?
No niedobre, mi takie nie smakuje.
Nie, teraz będą dużo lepsze
<laughs> Znaczy nie, no nie jest złe, jest, nie, nie jest ohydne, da się to pić.
Dobra.
Przecież byłoby więcej soku malinowego.
Teraz ja.
Kamerzysta.
Dzisiaj będą dużo lepsze zdjęcia, bo
Które? Ten? Ten? Który był?
To jest
jest ustawione non stop na
Ten.
prze... To...
portret.
Ten mój, ten twój!
Ten, ten mój.
Kurwa.
<laughs> Usmolony kurwa od dołu.
<laughs> Od czego? No to od tego!
Nie, zapalniczką.
No tak.
Dobre.
To jest moja. Mnie boli brzuch, bo jeżeli jeszcze
Który róg?
Tak.
wódki się napije.
Jako że najmłodszy to najmniejszy.
Haha, nie wąchaj, tylko pij. Alkoholu się nie wącha.
Co to jest tak ono
Tym się można dobrze napić.
Takie piwo czuć.
No.
Jeszcze chyba zaraz pojedziemy, bo jeszcze raz takie
I szampana.
Dolejemy drugi, na, na jutro, żeby będą.
składniki.
Teraz dziewczyny może.
Nie, tam w dupie pijesz.
Tak, każdy musi choć łyczka wziąć. Spróbujcie, to jest naprawdę dosyć dobre.
Taki szampan, taki...
Ej, twarze wykryło.
Taki szampan. Monika?
Szampan malinowy o smaku wódki.
Skąd? Nie z rogu.
Dlaczego?
Bo nasze są rogi.
Ale to jak śmierdzi?
Nasze są rogi, no pijcie z rogu.
Ze środka, ze środka.
Pij z rogu, kurwa.
No i z mojego.
Co to kurwa jest?
Kociołek Panoramixa.
I to jest smaczne.
No.
No i kurwa, walisz z nami, a nie...
No spróbuj.
Wale.
No łyka, każdy musi przynajmniej. To...
Go, za ucho przyklej.
Nie wąchaj, to pij, kurwa.
To śmierdzi strasznie. Jak napierdala.
Nie, nie śmierdzi.
Lecimy takie Jak ja się cieszę, że mam katar.
Nie rób tak, bo wylejesz!
Z roga pij, głupia.
Wyleję. Co za kurde, ja cię nie mogę.
Ja ci nie mogę.
<laughs>
Nie jest najgorsze, nie?
Dobrze, że mam katar, nie czuję.
Kurwa. Strasznie to wygląda.
Iga.
Ty słuchaj?
Pani gospodarz.
Czy to jest jakaś śmietana?
Stwierdzam, że zasnę.
Co to kurwa jest?
Nie, nie pytaj.
To jest piana z piwa
To jest mleko i specjalnie dla ciebie, razem z
I szampana.
piwa i szampana.
serem i... I z pomidorami!
Na pewno, że będzie gorsze.
I z pomidorami!
To jest niezłe.
No jest to najgorsze, no.
To jest dobre.
I to jest chyba najgorsze,
Jak było więcej soku
Ale grzeje, grze,
że to jest niezłe.
malinowego, byłoby jeszcze smaczniejsze.
grzeje brzunia.
Jakby co?
Jak było więcej soku malinowego, za mało.
Daniel, no to jakieś, jakąś puentę
Tak jaka naćpana tym, kurwa.
Nie jestem.
powiedz.
No srane masz gały, patrz jak, patrz jaka
Puentę!
Ale jestem zmęczona.
wyjebana puentę.
Ta, zmęczona.
No nie w cycki, kurwa. <laughs> Dobra.
Koniec.